WoW Classic, to znaczy World of Warcraft w swojej klasycznej, oryginalnej formule przed dodatkami, na przestrzeni ostatnich lat został ograny wzdłuż i wszerz. Pamiętać jednak należy, że WoW w swojej oryginalnej formie to nie jest po prostu ta sama gra co dziś, tylko bez tej tony kontentu, która się wypracowała na przestrzeni dwudziestu lat. Wraz z pierwszym dodatkiem, jak i każdym następnym, zmieniła się zupełnie formuła, czy też w pewnym sensie nawet podgatunek gry. Opisywać to można na różne sposoby, ale powiedzieć chyba można po prostu, że w klasycznym WoWie ciężar rozgrywki był bardziej położony na levelowanie i tą tak zwaną podróż po całym świecie, gdzie od dodatku Burning Crusade i tak naprawdę wraz z każdym następnym ten fokus rozgrywki przenosił się zdecydowanie bardziej na tak zwany endgame, to znaczy maksymalny poziom, a gra się niejako skurczała i ta główna akcja się działa na paru najnowszych krainach, a nie na całym świecie. To właśnie powoduje, że wielu graczy jest zainteresowana WoWem stricto w tej swojej właśnie klasycznej formule, no ale robienie cały czas tego samego kontentu, tych samych krain, tych samych questów i tych samych dungeonów i tak dalej, też się po czasie nudzi. I to właśnie dało narodziny pewnej koncepcji zwanej Classic Plus, czyli WoWa w tej swojej właśnie klasycznej formule, ale z nowymi rzeczami, z nowymi questami, nowymi może krainami, po prostu z nowym kontentem w szerokim rozumieniu. Blizzard tej potrzebie postanowił wyjść naprzeciw i dał nam WoW Classic Season of Discovery, to znaczy sezon odkryć, którego opisać można w największym skrócie właśnie w ten sposób, że jest to ten klasyczny, stary WoW, stare kontynenty, historie i tak dalej, ale z nowościami, z nowymi rzeczami, nowymi umiejętnościami, nowymi historiami, nowym kontentem. I to, co bardzo istotne, nie tylko kontentem na maksymalnym poziomie, po prostu rozszerzającym, e, jakby ten górny pułap rozgrywki, ale również już na etapie levelowania. I to Season of Discovery właśnie tchnął nowe życie w WoWa Classic, albowiem przyjął się on wśród graczy klasycznego WoWa bardzo pozytywnie. Na stan nagrywania tego filmiku jesteśmy przy końcówce fazy pierwszej i zaraz się zaczyna faza druga. Oprócz dodawania nowego kontentu, głównym hasłem przewodnim Season of Discovery jest oczywiście odkrywanie. I dlatego też, tak jak zazwyczaj nowe patche, czy w tym wypadku fazy, mają swoje tak zwane P T R-y, czyli Player Test Realmy, serwery testowe, na których gracze generalnie rzecz biorąc oprócz testowania wykopują, e, do internetu cały content i wszystkie sekrety. Tak w przypadku Season of Discovery Blizzard robi wszystko po cichu, nie ma żadnych P T R-ów I wszystko jest do odkrywania wraz z premierą każdej fazy. I tyczy się to przede wszystkim nowego systemu dodanego w Season of Discovery, jakim są runy. Są to po prostu nowe umiejętności właściwe dla każdej klasy, które w jakiś sposób modyfikują rozgrywkę, czy dodają nową umiejętność do toolkitu klasy, którego nie było oryginalnie, ale często są to rzeczy na przykład, które się pojawiły w następnych dodatkach, tak jak na przykład Avengers Shield dla Paladyna, ale są też rzeczy zupełnie nowe i dające zupełnie nowe światło na rozgrywkę daną klasą, tak jak na przykład runy healujące dla maga, które mogą uczynić z maga healera w grupowej sytuacji, albo runa metamorfozy dla warlocka, która zmienia go w tankującego demona. Dosłownie i w przenośni. Oprócz samych w sobie run mamy również nowe mechaniki z nimi związane, czy po prostu rozwijające fantazję klas. I tak na przykład kapłani teraz dostają buffa za modlenie się przy odpowiednich ołtarzach i są one rodzajowo inne w zależności od rasy, na przykład przy undeadach będą to cmentarze. I wiem, co wielu z was sobie od razu tutaj pomyślało, gdy Blizzard to ogłosił w ten sposób. No, super, świetnie. Po paru dniach wszystko i tak będzie wykopane na Wowheadzie i wszystko będzie wiadome, więc co to niby za odkrycie? Jest to w pewnym sensie prawda, no bo żyjemy jednak w erze internetu i no po prostu nie ma opcji, żeby tak nie było, ale powiem wam zupełnie szczerze, że po ograniu tej pierwszej fazy, gdzie ja poszedłem kompletnie w ciemno i specjalnie z początku przynajmniej nic nie sprawdzałem, to zupełnie nie tryhardując i nie próbując nie wiadomo czego, takim naturalnym gameplayem, swoim rogiem bardzo wiele run po prostu znajdowałem. Ale z drugiej strony też powiem szczerze, że gdy parę ostatnich run sprawdzałem, jak zdobyć, to nie odebrało mi to y, jakiegoś specjalnego fanu z tego. To znaczy, okej, przeczytałem jak, albo przynajmniej pierwsze kroki, które muszę podjąć, żeby rozpocząć poszukiwanie danej runy, natomiast samo to nie odarło mi zabawy z odnajdywania i zdobywania tej runy, ponieważ najważniejsze dla mnie przynajmniej w tym było to, że jest to nowy content, jest to coś nowego i niektóre runy naprawdę mają całe scenariosy wokół siebie zaplanowane. Tak na przykład ja grałem Rogue'iem, to Rogue ma cały scenario w Shadowfang Keep, w którym musi wejść sam i musi się skradać i coś tam ukraść w stealthie przez elitowe moby i tak dalej. Przy niektórych runach Blizzard się naprawdę postarał, więc tak naprawdę faktem jest, że to takie odkrywanie w takim społecznościowym sensie lokalizacji tych run to jest coś raczej na pierwszy okres danej fazy, choć niektóre runy całkiem sporo zajęły e, do takiego pełnego odkrycia, jak je zdobyć, typu właśnie metamorfoza dla Warlocka. To też na koniec dnia można grać tyle, ile się chce w ciemno i szukać tych run samemu i bardzo wiele się odnajdzie, a satysfakcja jest tym większa. A znowuż, jako że jest to WoW Classic i tu nie ma aż takiego pędu do tego, żeby jak najszybciej się uzbroić na tym endgame'ie, by jak najszybciej tam rajdować i tak dalej, to mocno inaczej się do tego podchodzi. W skrócie mówiąc, moim zdaniem system run względem ich zdobywania, ta cała ten, to odkrywanie, to discovery w e, szukaniu tych run wyszło zdecydowanie na plus i jest to po stronie sukcesów Season of Discovery. Blizzard z Sodem zrobił jednak też coś, o czym nie było za bardzo mowy w dotychczasowych dyskusjach społeczności o tym tak zwanym Classic Plus i też chyba można to zaliczyć do sukcesów. Są to fazy Season of Discovery. Ich specyfika i eksperymentalność polegają na tym, że wyznaczają one granice poziomu, który można maksymalnie w danej fazie uzyskać. I tak w pierwszej fazie Season of Discovery był to poziom dwudziesty piąty, w tej, co wchodzi teraz, będzie to poziom czterdziesty, na następnej będzie to pięćdziesiąty i na końcu sześćdziesiąty, czyli ten oryginalnie maksymalny. To, co to tak naprawdę robi, to tworzy endgame na niższych szczeblach levelowych, jak i też krainowych w klasycznym WoWie. A wraz z tym Blizzard dodaje, czy też właściwie modyfikuje istniejące w danym przedziale levelowym dungeony, kompletnie je revampuje w rajdy. I tak z Blackfathom Depths zrobił raid i nowe bossy z nowymi mechanikami, nowym lootem i tak dalej. I tak samo zrobi teraz z Gnomereganem, a dalej ma być to również na przykład e, krypty Karazhanu, których nigdy nie było, czyli będą modyfikacje również nie tylko istniejących dungeonów, ale również zupełnie nowe rzeczy, których jeszcze nie widzieliśmy. Daje to zupełnie nowe ujęcie gameplayowe kontentu, który do tej pory znaliśmy, ale nigdy jeszcze w takiej właśnie endgame'owej, spokojnej odsłonie. Gdzie na przykład Ashenvale i Stonetalon Mountains to są krainy, w których możemy zobaczyć najbardziej wyczesanych i wygirowanych graczy w aktualnym momencie Soda. I tam się toczy główna rozgrywka, w tym główne World P V P i inne tego typu rzeczy. Tak, dobrze myślicie. Mam takich nagrań cały dysk. No i jako World P V P mówimy, to Blizzard dodaje również nowe eventy. W Ashenvale był P V P event, gdzie w drugiej fazie będzie on w Stranglethorn.
Tfu, Stranglethorn Vale w S T V, ok, w Wietnamie. To jest element Season of Discovery, który wyszedł chyba najbardziej wyboiście, dlatego też ten nowy w S T V będzie wyglądał troszkę inaczej, między innymi będzie on P V P typu free for all, to znaczy każdy na każdego, a nie takim frakcyjnym. Nie wchodząc tutaj w tym konkretnym filmiku już w detale tych wszystkich systemów i eventów, to tak czy siak udało im się chociaż utrzymać wszystko w takich klasikowych ryzach i odtworzyć coś, co przede wszystkim Blizzard miał na celu odtworzyć, czyli wielkie grupowe World P V P i bitwy poza battlegroundowe, poza ratingowe, takie po prostu dzikie potyczki, y, kilkadziesiąt osób na kilkadziesiąt i fenomenalne, po prostu spektakularne scenery. I to właśnie chyba jest dobre słowo podsumowania tego wszystkiego, bo bardzo istotne zadanie, które miał Blizzard tworząc Season of Discovery, to dodać nowy content do dotychczasowego WoWa Classic, natomiast ten nowy content nie mógł być, co zabrzmi dziwnie, zbyt nowy. On musiał być jednak nowy, ale utrzymany w ryzach tego klasycznego WoWa, żeby y, pasował do rozgrywki WoWa na tamtej formule, co nie było wcale takim łatwym i oczywistym zadaniem. Jakkolwiek do pewnych rzeczy pewne zastrzeżenia ludzie mają, to chyba powiedzieć sobie możemy, że ogólnie rzecz biorąc, Team Blizzarda od Season of Discovery, od Classica w ogóle robi naprawdę dobrą robotę i te nowości w Season of Discovery naprawdę są utrzymane w duchu tego klasycznego WoWa. Ja osobiście w Season of Discovery bawię się absolutnie fenomenalnie i nie mogę się doczekać e, następnych nowości i następnych faz, a jeszcze naprawdę wszystko wskazuje na to, że najlepsze rzeczy są przed nami. Ja osobiście, jak część z was zresztą wie, jestem wielkim fanem WoWa e, waniliowego w tym klasycznym wydaniu i bardzo cierpiałem przez to, że znam po prostu tę oryginalną, podstawkową grę na pamięć, więc Season of Discovery dla mnie to jest spełnienie klasykowych marzeń. A teraz też, jeżeli ktoś chciałby dołączyć do pociągu przygody Season of Discovery, to jest bardzo dobry moment, ponieważ wchodzi właśnie druga faza, a wraz z nią buff do expa, pozwalający nadgonić do aktualnej fazy i aktualnego kontentu. Dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem.